Spotkanie roczne w Łodzi pokazało, jak wielkim przedsięwzięciem jest zgromadzenie nas wszystkich w jednym miejscu. Na szczęście YouTube nie ma takich ograniczeń, dlatego kolejny raz przed świętami widzimy się właśnie tutaj. Plan jest następujący. Najpierw posłuchamy tradycyjnego świątecznego przesłania Tomka. Kiedy zaczął je wygłaszać, w Polsce nie było jeszcze sieci komórkowej, a mimo to stara się być oryginalny co roku. Doceńmy to w komentarzach. Później, lotem sań Świętego Mikołaja, wybierzemy się w małą podróż po Polsce, po wszystkich biurach Grant Thornton i sprawdzimy, co w poszczególnych regionach jest hot, a co not na świątecznym stole. A na końcu wisienka na torcie i gwiazda na szczycie naszej choinki, czyli coroczna niespodzianka muzyczna od zespołu Grant Thornton Band. Bawcie się dobrze, bądźcie aktywni w komentarzach i wesołych świąt.
Świąteczny przebój Coraz bliżej święta to polska interpretacja Wonderful Dream, wykonywanej przez amerykańską wokalistkę Melanie Nomen Omen Thornton. Na pewno znacie ten przebój przed, z przedświątecznych reklam. Pokochały go również polskie artystki Ania Szarmach, Kasia Kowalska, Margaret, Kasia Nosowska. Wcale im się nie dziwię, bo słowa tej piosenki dotyczą tego, co w tych świętach najważniejsze i najpiękniejsze – miłości. W świąteczne dni magiczna jest miłości moc, gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas. W cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz. Największy dar ukryty w sercu masz. Życzę każdemu z Was, abyście ten wspaniały dar w te cudowne dni odnaleźli w Waszych sercach i abyście doznali radości dzielenia się tym darem z ludźmi, którzy są wokół Was. W imieniu wszystkich wspólników życzę Wam radosnych świąt.
Przyznacie, że Tomek trzyma poziom już od trzydziestu lat. A teraz wzbijamy się w powietrze i lecimy do Katowic, a później do kolejnych miast, w których biura ma nasza firma. W tej części filmu zadajemy dwa naprawdę bardzo ważne pytania.
Barszcz z uszkami jest moją ulubioną, a czy jest śląski?
No my to taki Śląsk, że nie Śląsk, bo z Angelą jesteśmy z Częstochowy, więc chyba potrawy to nie za bardzo takie śląskie stricte, ale ulubioną to na pewno karp.
U mnie jest zupa rybna, są makówki i kutia, to jest chyba takie najbardziej charakterystyczne dla Śląska.
Dla mnie to też barszczyk zdecydowanie. Jeszcze takiego krokiecika, jak dodatkowo obok jest na talerzu, <laughs> mniam. <laughs> Więc chyba tak. Mhm.
Barszcz z uszkami oraz pierogi z kapustą i grzybami.
Makiełki. Kompot z suszu w formie zupy z makaronem.
Barszcz.
U mnie najbardziej tradycyjną potrawą jest barszcz z kapusty, z grzybów i z kaszy gryczanej.
U mnie w domu spożywa się panierowane i smażone grzyby.
A u mnie smażony karp.
Pierogi.
Karpika.
Krokiety. Makowiec. Zupa grzybowa.
Groch z kapustą. Pierogi.
Sałatka warzywna.
Ryba po grecku.
U nas na Podkarpaciu najbardziej regionalnym daniem jest kutia. Pierogi.
U mnie pierogi z śliwką kalifornijską.
Pierogi z grzybami i kapustą.
Maczka, czyli sos grzybowy.
Makiełki.
Jabłecznik.
U mnie również makiełki.
U mnie kutia.
Karp w sosie kurkowym.
Różne rodzaje śledzi w różnych zalewach.
Paszteciki.
Zupę rybną.
Ja nienawidzę tego kompotu suszu. Ugh, ykliś.
Ja w sumie nie lubię, nie wiem jak się ta potrawa nazywa, ale to są takie śledzie w wodzie? Czy jakoś tak?
Woda śledziowa.
Woda śledziowa.
Kapusta z grochem.
U mnie nigdy nie ma pierogów.
U mnie nie ma nigdy kuti.
Barszczów i pierogów.
Karpia.
Kuti.
Zdecydowanie nie jemy mięsa.
Ja nigdy w życiu nie jadłem zupy grzybowej, która w niektórych regionach jest popularna.
U nas nie jemy kuti, ale za to jemy bułkę maczaną w mleku z makiem i orzechami.
Kuti, mięsa, ziemniaków, grochu z kapustą,
zupy rybnej,
krokietów,
kuti,
kompot z suszu, makiełki, mięso,
kluski z makiem.
Ja osobiście nie jem karpia.
Kasza z suszonymi grzybami.
Karpia.
Ziemniaków i kuti.
Zdecydowanie jest to mięso i nie pije się alkoholu.
Dokładnie, bez mięsa, bez alkoholu i u mnie akurat też bez karpia.
Żadnych śledzi i zupy rybnej.
Kuti.
Kompot z suszu.
Zupa makowa.
Śledzi śmietanie.
Kuti. U mnie na stole nigdy tego nie było.
Czego?
Kutia! Nie wiesz, co to jest nawet? No właśnie. Będzie fala komentarzy.
Ja chyba karpi.
Kiedy kilka lat temu po raz pierwszy Grant Thornton Band, czyli nasz zespół muzyczny, spotykał się po raz pierwszy, żeby nagrać dla nas świąteczny przebój, przyznam, że uznałem ten pomysł jako eksperymentalny. Natomiast nikt wtedy nie myślał, że stanie się to tradycją i co roku będziemy mogli podziwiać i być zaskakiwanymi przez nich kolejną odsłoną ich muzycznej twórczości. Nie budując dalej napięcia, zapraszam Was na najnowszy klip Grant Thornton Band.
Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu. Pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewicu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Li, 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 laj, wielki królewicu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Co roku idą święta, a my ślemy wam życzenia. Nie tylko szczęścia, pieniędzy, lecz większego zrozumienia. I dla siebie, i dla innych, i dla świata, bo nam trzeba miłości, nadziei, wiary w dzień Bożego Narodzenia. I nie tylko przez Wigilię, w pierwsze, drugie święto też nie. Kiedy światło w mroku ginie, trzeba trzymać się za ręce. Niech więc Boże Narodzenie miejmy w naszych sercach zawsze, a prezentem pod choinką będą uśmiechnięte twarze.
Mój wdzięczny synaczku, li, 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 laj,
miluchy robaczku. Li, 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 laj, mój wdzięczny synaczku. Li, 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 laj, miluchy robaczku.
Sypcie się z nieba, śliczni aniołowie.
Śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żółbeczku. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żółbeczku.